Jo, siemanko, z tej strony Leon, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy budować to. Tak, będziemy budować, znaczy budować, ja już to zbudowałem, ale będziemy teraz jeszcze raz budować, znaczy jeszcze raz, o co mi chodzi? Będziemy lepiej teraz robić, nie? To znaczy, że, czekajcie, dobra. Czekajcie, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobra, jest ok. Więc tutaj będziemy zaczynać, więc idziemy, co teraz robimy, więc będziemy teraz znowu to budować. Leo tutaj. Leo! Piesku! Co robisz? Co robisz? Więc tak. Maciek, jak ty to oglądasz teraz, Maciek albo Karol, taki mój kolega z podwórka, na pewno ty to oglądasz, <laughs> więc pozdrawiam. Czekajcie. Bum. Cyk, cyk, cyk. Easy. I jest. Dobra. Teraz tak. O nie, burza idzie. Co się tam kręci? Ja nie wiem, czy to tornado. Kolejny tornado w ten Minecraft. O, burza. Ej, dobra, spada, dobra, to nie musimy się tym martwić. Syreny będą wyć jak coś. No ta, jestem głodny, dajcie mi jedzenia. Czekajcie, bo Leo się... Mój pies się dusi, czekajcie. Co mi zjadłeś? Mówiłem, żebyś tego nie jadł. Nie. Nie wolno, Leo. Dobra, jestem już, przepraszam bardzo. Dobra, to więc widzimy się, zanim ja to wszystko zrobię. No.
Mogliśmy, burza teraz, nie wiem, czy ona nie spadła.
Więc jak widzicie, zrobiłem, no i jeszcze parę szkła potrzebuję, ale dobra, to już zrobione, jak widzicie. To będzie taka jakby, nie wiem jak to powiedzieć, to jest takie coś. Tak to wygląda. Jeszcze będziemy musieli tutaj jeszcze dokończyć troszkę. No i to będzie już na tyle, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapeczki w górę na kanale i subskrypcji, żeby być na bieżąco. To jak chcecie być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, no i łapeczka w górę. Potem będziecie na bieżąco. Więc tak. Więc co jeszcze weźmiemy tutaj? To weźmiemy też radar. Radar też trochę potrzebny nam. Więc wiem. Więc radar tu będzie. Na wszelki wypadek, jak coś się stanie. Jak coś się stanie, to też mamy tu syrenę, więc nie musimy już nową robić. No i tak. Ja głodnieję. Dobra, najadłem się chociaż to tyle. Ej. Ja, żeby nie zgłodniał. O nie! Jak głodnieję! O nie! Kury mają już. Macie jajka, macie. Dobra, to zrobię jajecznicę, więc dziękuję bardzo. Dobra, więc idziemy teraz tu. Ja dalej głodnie. Nie, ja idę do farmy, bo ja nie mam nic do jedzenia chyba już. Czekajcie, może coś w piecu. <gasps> Zostało jeszcze coś w piecu, dobra, mamy coś w piecu jeszcze. Ale pójdziemy do farmy, czekajcie. Ej, Kevinie miałem dać, mojemu psu. Kevinie. Kevin. Miałem ci ten dać. Czekaj. Dobra. Myślałam, że jakaś syrena jest włączona. Jeszcze czerwono było. Dobra, cześć, proszę bardzo. Dobra, już też był głodny. W schronie może coś. Jest skrzynki muszę w schronie zrobić. Czekajcie. O, tu mam pełno skrzynek. Więc tu wezmę. Idealnie, dobra, to wezmę wszystko tu. Bum, bum, bum. W ogóle to wezmę, to też wezmę, bo to jest jedzenie. To też wezmę, dobra. Okej, wszystko mam. Więc teraz czekajcie. A nie.
Dobra. Tu będę jeszcze coś robił pewnie, więc przygotujcie się, bo będę coś robił pewnie. <clears throat> Coś fajnego. Jeszcze piszcie w komentarzu, co mam zrobić. Tam na dole. To piszcie, co mam zrobić z tym. A ta burza w ogóle dalej tam. Teraz idzie tam, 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 wszędzie dookoła. Ja nie wiem, co się dzieje z tą burzą. Coś jeszcze jest? W ogóle węgiel będę musiał zdobyć. Dobra, jedzenie tu. Jest, dobra. Wezmę to jedzenie w ogóle tu. Nie, mam dużo jedzenia, zobaczcie ile. Ale i tak będę musiał trochę więcej wziąć. Ja idę do farmy, bo tam też jedzenie mam. Idę po marchewki i ziemniaki, to trochę usmażę. Nie szczekaj, Leo! Więc dobra, mamy tu. Co tu mamy? Weźmiemy sobie to. No i co jest? Ziemniaki. No i tu jeszcze ziemniaki. No. Więc dobra, więc tu jeszcze będziemy musieli teraz zasadzić, więc marchewki. Dobra. Więc idziemy ugotować ten ziemniak, bo ja trochę głodny, ja nawet nie jestem głodny, ale i tak musiał coś zjeść. Dobrze, że idzie na czerwono, bo jakby szło na to i by było na zielono, to by był grad, a potem tornado, więc by było źle. Dobra, to więc na razie ziemniaki mam. W ogóle jeszcze tutaj mamy ziemniaki. To też ugotujemy. Leoś. Leo! Cicho! W ogóle przypalimy sobie ten. O. Lepiej też pójdziemy może do kopalni. Nie. Czekajcie, gdzie tu pójść. Mam jeszcze gdzieś tu... <gasps> No tak! Wędkę miałem zrobić. Słuchajcie, wcześniej odcinku, następnym odcinku tamtym, zrobiłem nową ten. Będę mieć, no właśnie zabiłem pająka. Słuchajcie, zabiłem pająka, no i zgadnijcie, co mam. Nitkę mamy. Więc mamy właśnie nitkę, więc to też właśnie jest coś. Więc weźmiemy drewno, jeden patyk, bo nam się przyda. No i gdzie jest nasza nitka? A w ogóle, a starczy mi na nitkę? Jak nie starczy, no to będę musiał łódkę zrobić. Czekajcie, idę zobaczyć.
Dobra. Tu. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie widzę tego. Ej, no naprawdę, wierzcie mi, ja naprawdę to widziałem. Jestem ślepy czy co? Nie no, słowo daję, że ja gdzieś to kładłem. A nie zostało ten? A wiem chyba, tam zginąłem kiedyś. Dobra, idę, a nie, basen. Syreny tornadowe. Jezu, jak czysto, w ogóle wziąłem więcej i teraz trzeba, żeby było tornado, a w ogóle nie ma. Dobra. Więc to się smaży. Więc weźmiemy to, bo to trochę jestem głodny. Więc dobra. Więc gdzie jest crafting? <gasps> Crafting miałem zrobić. O nie, dobra. Dobra, mamy, dobra, mamy. Już, spokojnie, mamy. Dobra, mamy patyk. Drewno, gdzie jest drewno? Mamy tylko jedno drewno, słuchajcie. Źle jest, bardzo źle. Będziemy musieli drewno uzbierać. Gdzie jest, zaraz, gdzieś siekiera. O, mam siekierę, dobra. Więc idziemy uzbierać drewno i to będzie na tym odcinku. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapeczki w górę na kanale i subskrypcji. Tak. Więc... Bum. Pogoda się robi straszna. Dobra, chyba tyle drewna nam wystarczy. Więc idziemy teraz z powrotem do domu. No i to będzie na tyle. Więc idziemy zrobić teraz patyki. Patyk, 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 patyk. Jest. Drewno. Jest, dobra. No i teraz patyki. 11, dobra. Boom. Mamy tyle, więc... Gdzie to jest? Dobra, mam.
No dobra. To mamy drewno, teraz będziemy musieli zrobić pająka. Noc się robi. Jak chcecie, żebym gonił tornado kiedyś, może dzisiaj albo jutro, żebym gonił tornado. Więc subskrybujcie mój kanał i piszcie w komentarzu, żebym wiedział, czy tak, czy nie, bo to już od was zależy, bo ja obojętnie. Ile ziemniaków? Dobra, wszystkie ziemniaki. Więc nara, siuś!